Dzień dobry. Zanim się kompletnie rozleniwię wakacjami i słońcem, jak obiecałam, kontynuuję przyciąganie pieniędzy, aspekty dotyczące energii pieniędzy, przyciągania pieniędzy dzisiaj z pięknego miejsca. Z pięknego miejsca robię live'a dla Was z Teneryfy na wakacjach w słoneczku. Chociaż w tej chwili akurat jakaś chmurka. Za mną ocean. Tutaj góry. Pięknie. Pomiędzy mną a oceanem pole golfowe. <laughs> Także super. Dobra. Ponieważ wakacyjnie i słonecznie, więc temat prosty. Chociaż one wszystkie są proste, tylko się tak potem składają na tę ilość naszych przekonań. Kurczę, dziwnie się czuję. Pierwszy raz robię takiego live'a <laughs> z takiego miejsca, w takim czasie. Live w bikini. No ale dobra. Poza strefą komfortu. Spróbujemy. Damy radę. Pieniądze są ważne. Zdarza nam się dość często mówić, że pieniądze nieważne, miłość jest najważniejsza, że zdrowie jest ważniejsze od pieniędzy. Zdarza nam się umniejszać ich ważności, umniejszać ich wartości, a to jest energia. Energia pieniądza jest potężną energią. Jest i tak chce być postrzegana. Ona, jakby pieniądze same w sobie chcą być postrzegane jako ważne, jako istotne, chcą być uznawane. Najczęściej mówimy, że pieniądze nie są ważne wtedy, kiedy nie możemy ich przyciągnąć, kiedy nam ich brak, kiedy chcemy tak siebie trochę uspokoić, oj nie, no mam zdrowie, mam szczęście, mam miłość, pieniądze nie są najważniejsze w życiu. Najważniejsze nie są, nic nie jest najważniejsze i wszystko jest równie ważne. Kiedy mówimy, że coś nie jest ważne, kiedy ja mówię, tam to nieważne, kiedy mówię to o projekcie, o sobie, o zajęciu, o jakiejś rzeczy, którą mam do wykonania, o czymkolwiek. Kiedy mówię, to jest nieważne, to ja to odpycham ze swojego życia. Zauważcie to proszę, nie tylko jeśli chodzi o energię pieniądza, ale w ogóle o energię wszystkich rzeczy. Kiedy mówię, to nieważne, są rzeczy w życiu ważniejsze, To nie jest dla mnie istotne. To ja wtedy się od tego oddzielam, ja to jakby usuwam. Mam 4 koty, jeden powiem, że jest nieważny, no to 3 są ważne. To co jest, co będzie się mnie trzymać? 3 koty, bo jednego właśnie odrzuciłam. Na tym zwykłym przykładzie. Zwierzęcia. Nie mówimy, warto nie mówić, zapraszam Was do tego, żeby nie mówić, że pieniądze nie są ważne, żeby nie umniejszać niczemu w naszym życiu po to, żeby sobie uspokoić jakoś siebie, że coś nam nie działa, to prawo przyciągania, czy coś nam nie działa, spotkanie z tą energią. Pieniądze są ważne. Bardzo lubię on się nazywa chyba Harv Eker, Millionaire's Mind, Umysł milionera, kursy, książka Bogaty czy biedny, różni mentalnie. Fajna książka, proste rzeczy. Na pewno będę ją pod koniec miesiąca, po tych wszystkich live'ach o pieniądzach, o energii pieniądza, jedna z tych książek, które są ważne, żeby do nich zajrzeć. Harv Eker o ważności pieniędzy mówi w ten sposób. On mówi, co jest ważniejsze, ręka czy noga? Chcesz wybierać? Ręka czy noga? Chcesz wybierać? Płuco czy, nie wiem, nerka? Co jest ważniejsze? A mi się wydaje, że to można, że dla mnie to jest jeszcze dalej. I my to często zauważam to w rozwoju. Uznajemy, że coś jest ważniejsze i coś jest mniej ważne. Zapominamy o tym, że jeśli uznajemy za coś za mniej ważne, to ogromnie wpływa na całą resztę. Kiedy w rozwoju mamy sobie umysł, serce, duszę, energię, ciało. Kiedy powiemy, ciało nieważne, najważniejsze to są tamte moje myśli, moje uczucia, moje samopoczucie, moje emocje. Kiedy ja mówię, moje ciało jest nieważne, kiedy się nim nie zajmuję, kiedy go nie karmię, kiedy mu nie daję odpocząć na słoneczku, kiedy nie jestem dla niego dobra, kiedy nie daję mu pospać, kiedy nie daję mu wody wystarczająco, czy zdrowego jedzenia. Kiedy mówię, moje ciało jest nieważne, moje serce jest ważniejsze, mój umysł jest ważniejszy, moja dusza jest ważniejsza. To zapominam o jednej rzeczy, że moja dusza może do mnie tylko dojść przez to ciało. Że jeśli to ciało nie jest zaopiekowane, wypoczęte w odpowiedniej wibracji, słuchajcie, ale ciepło, że jeśli to ciało nie jest zaopiekowane i w odpowiedniej wysokiej wibracji, to ta dusza do mnie nie pogada. Moje zajęcie się tym ciałem to zajęcie się jakby domem duszy. Wszystko jest równie ważne. Kiedy mówię umysł jest nieważny, ważniejsze są emocje, co czuję. To tak jakbym zapominała o tym, że wszystkie emocje i wszystko to czuję zaczyna się w umyśle. Kiedy myślę cudowny, piękny, słoneczny dzień, czuję się inaczej niż kiedy myślę, mówię, Tyle pracy przede mną, tak mi trudno. To wszystko zaczyna się w umyśle, to wszystko jest ze sobą powiązane. Pieniądze są ważne i są powiązane ze wszystkimi aspektami naszego życia. Pieniądze na przykład w tym momencie mojego życia wpływają, gość na live'ie, wpływają na możliwość odpoczynku. Możliwość odpoczynku wpływa na możliwość lepszej pracy i lepszego tworzenia. Zapominamy o tym odpoczynku przy okazji. Podkreślam, aby sobie pozwalać odpocząć. Ta energia pieniędzy, tak jak i energia wszystkiego, jest powiązana z całym naszym życiem. Praca nie może nam ciążyć. Do pracy mamy mieć siłę, mamy mieć radość, kiedy do niej siadamy, mamy się nią cieszyć, mamy czuć, że zrobiliśmy to najlepiej, jak możemy. A to jest wtedy możliwe, kiedy odpoczywamy, kiedy mamy energię do działania. Odpoczywamy, kiedy sobie na to pozwalamy. Okej. No dobra, krótki live. Pozdrawiam serdecznie z Teneryfy. Podkreślam, przypominam, że pieniądze są ważne. Okulary mi się wczepiły we włosy. Czy są jakieś pytania dzisiaj? Ja zaraz wracam na słoneczko do czytania. Do czytania i na pewno poszukiwania jakichś kolejnych dla Was aspektów dotyczących przyciągania pieniędzy, dotyczących energii pieniądza. Dziś krótko i szybko, ale ważna rzecz. Pieniądze są ważne. Cisza, nie ma pytań. To Wam jeszcze pokażę. Pokażę Wam kawałek tego pięknego miejsca. Udanego wypoczynku. Pięknie dziękuję. Zachwycam się tym słońcem. Mój październikowo-urodzinowy wyjazd na 40. urodziny. Teneryfa. Teneryfa powiązana z czakrą serca. Bardzo ważną czakrą. Czakrą naszej prawdy, naszego samopoczucia. Nie ma pytań dzisiaj. No dobra. <laughs> Dzięki. Pięknego dnia. Trzymajcie się. Pamiętajcie, że zawsze możecie zapytać w wiadomości. Jeśli ktoś ma potrzebę, jeśli ktoś ma ochotę, jeśli ktoś ma pomysł albo ma wątpliwość i lęk, którą warto by było poruszyć w tych live'ach właśnie dotyczącą pieniędzy. Wszystkie poprzednie live'y znajdują się tutaj na Instagramie. Chyba trzeba otworzyć Reels, wydaje mi się. Są też na YouTubie, są też na Facebooku. Linki do YouTube'a, Facebooka, wszystkiego można znaleźć na mojej stronie agacieslak.pl.
No i przy okazji, jak już jestem, zapraszam Was serdecznie za 10 dni kurs tworzenia wymarzonego życia, prawa przyciągania. Tam już nie tylko o pieniądzach, tam już wszystko. Miłość, zdrowie, domy, samochody, <laughs> spełnione kariery, miejsca do życia. Cokolwiek dla Was jest ważne. Zapraszam Was serdecznie na kurs prawa przyciągania. To też znajdziecie na stronie agacieślak.pl. Zakładka kursy. Pięknego dnia. Trzymajcie się. Cześć.